Chat G P T dostał zadanie rozdysponowania nasionek. Tylko ja to zrobię trochę inaczej, niż on sobie to wymyślił. No, to się bawię. Dra, dracena zwarta. Jakie to będzie duże? Dobra, tą sadzonkę mówi, że mam w zielonej zrobić. Nie, to w zielonej nie wyjdzie. Za dużo ziemi. Kurde, jaką dżownicę bym tu zaprosił. O. Siup, nawet pasuje zielony do zielonego. To ten chatbot, chat G P T jest genialny. Siup. Brawo. Jezu. Dobra, zielona jest. Tam ona dziurkę otworzy. Ma, nie ma, ma, nie ma. Nie wiem. No, ma dziurkę. Tu, tu jakiś wielki krzok bym dał, nie wiem co tu zasadzić. Wszędzie po dwa trzy nasiona. Oczywiście więcej niż dwa trzy. Ciekawe co się stanie. Ale będzie sprzątanie na tym balkonie. Jakieś ślady nawozu z poprzednich roślinek. No tak, no jak to ma lecieć? No to są takie, takie pestki są w paprykach też. Pomidorki koktajlowe to są ostatnie. To na razie nie. No mogę powiedzieć, że zasadziłem. To jeszcze trzeba podlać jakoś. No jeszcze ten bałagan posprzątać i będzie git. No to zobaczymy za parę tygodni, co tutaj się urodzi.